No siemanko, z tej strony Kreiver, a w dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem, znów zagramy sobie oczywiście we FNAFa 1. Spróbujemy przejść drugą noc, w tamtym odcinku nam się nie udało, bo oni wywalił nam dwa razy, ale dziś postaram się przejść tą drugą noc, także continue, noc druga, lecimy. Okej, jesteśmy. Od razu patrzymy tutaj i czekamy, aż będzie można zmutować pana Phone Guya. Z nich już się Chica ruszyła, która siedzi tu i widocznie już się chce poruszyć. Miutkał. Chica dalej tu stoi, Bonnie też zniknął. I Bonnie pewnie mi zaraz wywali, bo go nigdzie nie widzę. Tu go jeszcze nie ma, tu też go nie ma. Gdzie jesteś, Bonnie? Halo? Tu nawet nie będę sprawdzać, bo to jest kuchnia. No dobra, to patrzymy się na 1C. Boniacza nie ma. I Chiki również nie ma. Okej. Kurde, nie. Kurde, się przestraszyłem, bo nie sprawdziłem. I mogło mi coś tutaj przyjść. Chica dalej tu stoi, a Boniacza chyba dalej. O, tu jest Boniacz, dobra. O kur... Dobra, tu jest Bonnie. Mamy pierwszą. Może mi się uda. Tak jak ostatnio mówiłem, mamy dwie próby na przejście tego. Freddy zniknął. Nie Freddy. Tylko ten, tego. Bonnie.
Jakieś kroki słyszę, jakby ktoś chodził. Elo, Bonnie. Chica jest w kuchni, okej. Tak nieładnie, nieładnie. Co się gapisz? Stój tu. Stoi tam? Stoi tam. Dobrze, bardzo dobrze. Mamy drugą. Nie wiem, czy to już mówiłem, chyba nie. Nie wiem, od kiedy jest druga, nieważne, dobra. Jak powiem, że jest trzecia 5 razy, to się nie przejmujcie. Wiedziałem. Chica jest w kuchni? Nie ma jej w kuchni. <gasps> Tu jest, okej. Proszę, idź sobie. O. Czy on mnie złapie? Idź sobie stąd jak najszybciej. Okej. Czy on sobie poszedł? Tak. Gdzie jest teraz? W miejscu bez kamer lub właśnie przed moim ryjcem. Nie, przed moim ryjcem go nie ma. Gdzie ty możesz być, Boniaciu? Gdzie ty możesz być? Bo mamy trzecią. Nie chcę, żebyśmy wyskoczył na buzię, naprawdę. Freddy jeszcze się mnie chyba ani razu nie poruszył. Dobra, Chica wciąż tu jest. Bo nie jest tu. Czekaj, kamerę muszę zmienić. Pusto. Pusto, jest trzecia. Nie wiem, czy o tym wspominałem. Nie wiem, nie. Tak jak mówiłem, co? Mówiłem co drugą. Kurczę, jeszcze 45% mamy tylko. Dużo mi procent baterii zeszło. Coś tak kurczę czułem, że tu będziesz. A Chica? Bo oni się tu pojawił. Ale Chiki nie widzę. Dobra, tu jest Chica. Blisko mnie. Czyli Bonnie już sobie poszedł.
Okej. 37% baterii. Okej, jest tu Chica. Dobra, mamy czwartą. 35% baterii. Oby starczyło do szóstej. Już jest niedużo. Jeżeli tutaj gdzieś zaraz padnę, to będę strasznie, a to strasznie wkurzony. Gdzie jest Chica? Tu jest Chica. A Boniacz? Boniacz jest tu, okej. Czyli na razie nie powinien mi nikt wyskoczyć. Mam taką nadzieję. Oby mi nikt nie wyskoczył, bo nie chcę... O kurczę, co to? Ej, myszka mi się odpiła, jak to się pojawiło w ogóle. Może dlatego, że tak kurde zacząłem telepać tą ręką, że pewnie Panie Foxy, co pan chciał zrobić? Panie Foxy, już mi pan nic nie zrobisz. Już wolę poczekać, aż ty sobie pójdziesz, żebym przynajmniej miał cię zresetowanego. Dawaj, wytrzymaj do szóstej. No jeszcze tu nie poszedł. Dobra, poczekam tylko, aż będę miał, nie wiem, 18%. Może przyjdzie wreszcie, bo chcę, żeby on sobie poszedł. Dobra, jest 18%. Idzie? Jak? Jest. A czy Boniacz tu jest? Nie ma. Mamy piątą, 13%! Proszę, żebym dał radę. Jest tu Chica. Tu jest Boniacz, ale widocznie się ruszył. Tu nic nie ma, tu też nic nie ma. 10%! Proszę, daj radę do szóstej. Daj proszę radę do szóstej. Błagam, bo nie chcę umierać. Dawaj szóstą, dawaj szóstą, please. Please, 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 please. Okej. O kurczę. Krok jakiś słyszałem.
No daj już tą szóstą. Jest! Udało się! Udało się! Jest! Przeszłem drugą noc. Dwa odcinki mi to zajęło, ale przeszłem. Udało się. Zamknij wszystkie okna. Dziękuję, że dałem radę. Także trzymajcie się. Jutro również odcinek z trzeciej nocy. Spróbujemy ją też przejść. Codziennie odcinek. Także no co, trzymajcie się i cześć.